Zakład Ślusarski Pegaz działa na terenie Strzelina od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku. Oferujemy kompleksowe usługi związane z szeroko pojętą obróbką metali i pracami ślusarskimi. Początek firmy Pegaz związany jest z produkcją części zamiennych do samochodów Fiat na zlecenie firm Fiat Bielsko-Biała oraz P Z L Hydral Wrocław. W dalszych latach rozpoczęliśmy wytwarzanie elementów złącznych typu P-Stal dla gazownictwa i wodociągów oraz elementów wyposażenia i osprzętu dla obydwu branż. Obecnie obsługujemy zlecenia na szlifowanie, toczenie C N C i konwencjonalne oraz inne usługi ślusarskie. Produkujemy również konstrukcje stalowe, takie jak wiaty, balustrady czy poręcze oraz wychodząc naprzeciw zmieniającym się potrzebom rynku, wdrażamy do produkcji pojemniki na odpady miejskie. Atutami wyróżniającymi naszą ofertę są profesjonalizm, praca wyszkolonej, zaangażowanej kadry oraz doświadczenie poparte stałym procesem optymalizacji procesu produkcyjnego. Stawiając na najwyższą jakość usług i produktów, z powodzeniem realizujemy zamówienia stałych oraz nowych klientów. Zapraszamy do zapoznania się z naszą ofertą.